Czym jest dla Ciebie LinkedIn? Czy to jest taki portal dla boomerów, którzy chwalą się swoimi sukcesami? A może miejsce, gdzie logujesz się raz na kilka lat, żeby znaleźć nową pracę? Bo często takie właśnie opinie słyszałam i nie dziwię się, LinkedIn nie ma dobrej passy, jeżeli chodzi o sociale. Ale jesteś tutaj i wspólnie możemy to zmienić, bo ze mną LinkedIn będzie smakował Ci inaczej. Nazywam się Sylwia Chmielewska, od 13 lat siedzę w obszarze marketingu, B2B, eventów oraz szeroko pojętych sociali. Nauczyłam się jednego: LinkedIn to nie jest wirtualne CV. I może tak było lata temu. Dla mnie to kuchnia. To miejsce, w którym lubię eksperymentować, w którym lubię próbować nowych rzeczy, mieszać różne formaty i tematy, często też podgrzewać atmosferę. I pamiętaj, od tego, jakich składników użyjesz, będzie zależeć finalny efekt. Na kanale LinkedIn od kuchni pokażę Ci, jak tworzyć treści z charakterem, jak sprawić, żeby Twój profil osobisty nie był mdły, a profil firmowy nie świecił pustkami. Jak mieszać marketing, sprzedaż, HR i wiele różnych tematów. Jak na LinkedIn znaleźć nie tylko pracę, ale też wiedzę, relacje, klientów i często też fajne memy. No i finalnie, jak opracować swój autorski przepis na sukces. Każda z nas przecież ma inne smaki. Co mogę Ci obiecać? Nie będzie tu rad w stylu LinkedInowych coachów, nie będzie tu odgrzewanych kotletów, <laughs> zero fast foodów i pseudomotywacyjnych tekstów. U mnie jest zawsze dużo praktyki i troszkę czerstwych żartów. Ale na pewno znajdą się też takie porady i małe zmiany, które możesz wdrożyć od jutra i obserwować, jakie efekty Ci przyniosą. Razem przygotujemy taki LinkedIn, którego ludzie będą wracać po dokładkę. Subskrybuj ten kanał i let's cook!